Witajcie telewidzowie kolejnego dnia w Himalajach, indyjskich Himalajach. No i dzisiaj zabieram Was na plantację herbaty. Mam nadzieję, że to będzie tak samo rozwiązane, jak było na Sri Lance, że można się przejść po tych plantacjach, jak uprawiają herbatę. I można wejść do fabryki, zobaczyć, jak to produkują. Odkąd odwiedziliśmy Sri Lankę, to bardzo mi się spodobało właśnie odwiedzanie takich miejsc. Pola herbaty, właśnie jakaś produkcja herbaty, można poczuć klimat tego miejsca. Ale zanim tam dojdę, to pewnie coś będzie się działo jeszcze po drodze na ulicach, bo wiadomo, że w Indiach najlepiej to nie, wyłącza, nie wyłączać kamery w ogóle, nagrywać cały czas, choć tutaj jest spokojniej, w tych górzystych terenach jest trochę inaczej niż w tych popularnych indyjskich miastach. A przy okazji muszę złapać też jakieś śniadanie. Zobaczcie, jaka tutaj betonoza i jeszcze ten kolor, taki w pomarańcz wpadający. No na pewno nieprzyjemnie mieszka się na takim osiedlu. Powiem wam, że jestem w lekkim szoku, ile ludzie tutaj ciuchów sprzedają. W ilu miejscach te ciuchy sprzedają. Przychodzą, przyjeżdżają z takimi worami, pełne ciuchów, jakichś gadżetów, patrzcie, oni tutaj się rozkładają, pewnie wieczorem się też zawiną. Nówki ciuchy, nie wiem, skąd oni to mają, czy mają jakieś fabryki, czy coś, bo to przyjeżdża wszystko, patrzcie, jak kiedyś do jakichś lumpeksu, chociaż nie, to chyba, to chyba używane bardziej. Taka kurtka, zobaczcie. Jestem naprawdę pełen podziwu, jak ludzie sobie radzą w takich górzystych terenach, jak przystosowali sobie te tereny do tego, żeby no te wszystkie rzeczy tutaj mieć. Wiadomo, że niektóre rzeczy to przyjeżdżają pewnie gdzieś z dołu, ale tutaj naprawdę znajdziecie wszystko na tych marketach. O, tam słyszę coś, łoka słyszę, więc jakaś restauracja tu jest. To mi się wydaje, że jakieś momosy mają, więc zaraz wchodzę zobaczyć, bo jeszcze nic nie jadłem. Zobaczcie, jak tutaj robią momosy. Pani rozwałkowuje takie ciasto, później robi takie okrągłe, no jak do nas do pierogów. No i zobaczcie, cała micha warzyw. No i kleją momosy. Uwielbiam te małe restauracyjki, choć ta nie wygląda na taką małą. O, tu jest sklepik jakiś, pani coś tam sprzedaje na wynos. I tutaj patrzcie, takie małe stoliki, takie małe stoliki. Dobra, gdzieś tutaj sobie usiądę. Jak już jestem w tym terenie, no to zamawiam sobie momosy. Tak wygląda mój zestaw za dwa sześćdziesiąt, sześćdziesiąt rupii. osiem momosów, do tego dają jeszcze zupę i oczywiście ten ostry sos tutaj, no pasuje do tych pierożków idealnie. Już wiem, po co te okienko, wychodzi się z restauracji, tutaj stąd wyszedłem. No i podchodzi się i dopiero się płaci. Moi drodzy, bliskość Nepalu spowodowała, że czas na zmianę imidżu. Który lepszy? Ten? Ten? A może? Może ten? O, po nepalsku. Dzisiaj tak, pani już mi pokazała, jak to się robi. O. Mi się wydaje, że tak najlepiej. W tym rejonie nawet kobiety noszą, zobaczcie, jako szerpowie pracują. Pani tutaj coś niesie. Tutaj też cały worek ziemniaków albo cebuli, kolega. Jeszcze drugi na, na górze. Już widzę, że też są tutaj, o, przepraszam, przepraszam, sklepy mięsne. Jakiś markecik, patrzcie. No trochę wali mięchem tutaj. Co my tutaj mamy? No jakaś wołowina, widzicie? Zobaczcie.
Jak w dużo rejonach Indii nie można w ogóle jeść wołowiny, tak tutaj zobaczcie, ile chcecie. Zobaczcie, jakie tutaj tusze wiszą wołowiny, a jaki stek tutaj, patrzcie. Tutaj na drzwiach wiszą flaki, jakiś żołądek jeszcze. Pani właśnie sobie bierze, o, patrzcie, tutaj, taką porcję. I też fajne, patrzcie, gazeta, zawijanie w gazetę, nie ma jakiegoś plastiku. No i już, jeszcze jedna i będzie gotowe na wynos. Podpytałem jeszcze tego rzeźnika, ile kosztuje właśnie taka wołowina, ten stek. To mówi, że piętnaście złotych za kilogram. No to myślę, że to dobra cena. Jak już wam wcześniej wspomniałem, do tylko takich większych miejscowości dojeżdżają jakieś autobusy, a później, zobaczcie, o, pokażę wam w środku, takie małe taksówki, busy. Ile tu osób wejdzie? No tak ze trzy upchałby. Tu z tyłu nie ma nikogo. Pokażę wam inne. A tutaj też w sumie. Chyba że jeszcze tutaj ktoś siedzi, bo widzę, jakieś miejsca do siedzenia są. No ze trzy cztery osoby tutaj upcha. Idę sobie główną ulicą. O, kolega tutaj zaciesza. E, widzę takie prześwity co chwilę między budynkami. I widzę, że ładne widoki są. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, bo lekkie takie chmury są. E, takie mleko nawet. No patrzcie. Pięknie to wygląda. Tam jakieś wioseczki, pola, ryż uprawny. Tutaj, tam to wygląda, no nie, to chyba nie herbata, ale no też jakieś uprawne. I wzdłuż tej drogi takie sklepiki, zobaczcie, to wszystko pozbijane samemu z płyty. Tutaj jakieś deski. No i już kolega sprzedaje. Tutaj, tutaj są jakieś szkoły dookoła. No po co on trąbi, patrzcie, no nikogo nie wyprzedzi, korek jest, on jedzie i trąbi, no co za ludzie. No takie małe sklepiki się opłaca, jakąś herbatę, kawę sprzedają. Także no w porządeczku, lubię takie klimaty. I tutaj kolejna klimatyczna restauracja z takim małym sklepikiem, patrzcie, wchodzicie. Oczywiście to musi być, tak jak kiedyś u babci. Dwa stoły, jak w jakichś basecampach. I pani gotuje tutaj, zaraz zobaczymy, co pani robi. Pani gotuje ciapati? Pani placki smaży. No placki najważniejsze w tym miejscu. Zobaczcie, jaka pani uśmiechnięta. I pani niepodobna do Hindusów. Spodobało mi się to miejsce, więc zapytałem też panią, czy mam kawę. No i ma pani kawę i zaraz ugotuje mi mleko. Mleko to pewnie, o, jeszcze było dojone dzisiaj. Z, jeszcze widzieliście? Ze, śmieta, ze śmietaną. Oczywiście kawa będzie Neska. Pani tylko rozpuści Neskę i moja kawa już gotowa. Spodobałem się pani przez tą czapkę, bo tutaj oni są, powiedzmy, Nepalczykami. Są Hindusami, ale jakby bliżej im do Nepalu niż do, do Indii. No i spodobała jej się moja czapeczka. Ten znak świadczy, że jestem na dobrej drodze, a tutaj macie od razu nazwę, jakbyście chcieli sobie sprawdzić, jak wygląda ta fabryka. I zobaczcie, jaki widok. Tam widać miasto, tam gdzieś ja mieszkam, na tych wzgórzach. A tutaj piękne. Pokazywałem go, wam ten widok z boku tam, jak wchodziłem po tych, schodziłem po tych schodach, ale tutaj właśnie taką drogą idę tam w dół, gdzieś, gdzieś te pola herbaty muszą być. O, widzę, że tam są krzewy. O, tutaj już jest herbata, rośnie. Widzicie? I tutaj weźcie sobie, wyobraźcie, że ktoś tutaj chodzi i zbiera tą herbatę na takich stromych wzgórzach. Polatałem sobie tutaj dronem, bo dowiedziałem się, że tam nie można latać w fabryce, więc trochę wcześniej sobie polatałem. Chłopaki byli bardzo zainteresowani. Nie wiem, chyba wcześniej nie widzieli drona, bo zaglądali mi jak małe dzieci. No i fajnie, trochę z nimi pogadałem. Tereny powoli zaczynają przypominać Sri Lankę. No i powiem wam, że sprzedają tą herbatę. No i kiedyś sprzedawali tą herbatę, do Londynu wysyłali, do, do Paryża.
No ale ta droga tutaj to nieźle rozwalona, tędy jeżdżą samochody, mijają się też, tam widziałem, po tych tutaj rowach aż jeżdżą. Wyczytałem, że tą plantację założył sobie Anglik w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku. No to już sporo lat temu i też się dowiedziałem, że niektóre krzewy tutaj, te najstarsze, no to mają nawet około stu pięćdziesięciu lat. Odwiedziłem już fabrykę herbaty na Sri Lance. Jak byłem w Bangladeszu, też byłem na plantacjach herbaty, ale tam nie pozwolili mi wejść do żadnej z tych fabryk. No i też w tych fabrykach zazwyczaj podejrzewam, że to może być podobnie, że nie pozwalają robić zdjęć z produkcji, no bo pewnie chodzi o to, jak pracownicy się zachowują, pewnie o to chodzi, jak pracownicy są wynagradzani. No wiecie, jak ktoś tutaj na przykład taką herbatę, powiedzmy, nie wiem, Lipton zamawia, czy, czy jakieś firmy, no to oni chcą jakby najmniej rozgłosu, jak to jest produkowane, bo wiadomo, że w takich miejscach, no to i nie płacą im za wysokich stawek. O, widzicie, no taka droga, właśnie bym się teraz wyłożył tutaj. Moim zdaniem to też jest trochę podobna sytuacja, jak jest z ciuchami. Są wielkie firmy, ale to są tylko nazwy, a in, w innych miejscach są po prostu te ciuchy szyte i w Bangladeszu czy w Indiach szyją te ciuchy i to nie jest tak, że na przykład Zara szyje ciuchy, tylko Zara zleca tam podwykonawcom i oni szyją to jak najtaniej i wiadomo, że jakby takiej Zarze nie zależy na tym, ogólnie w wszystkich firmach mówię, że nie zależy im na tym, żeby był rozgłos, jak to jest robione. No i też mi się wydaje, że tak jest samo z herbatami, bo dużo jest, dużo jest firm, które sprzedają herbatę, są bardzo popularne, ale oni tego nie produkują, oni po prostu to zlecają, oni są rozreklamowani, a właśnie skupują z takich miejsc herbatę. Jak przyjemnie kurki sobie tutaj biegają, tam widzę jest ta Happy Valley. E, właśnie rozmawiałem z taką panią z Austrii, mówi, że nie było herbaty, że dopiero znoszą herbatę z tych pól, więc mówi, że może będę miał szczęście i zobaczę ten pierwszy proces produkcji, a właśnie tutaj już widzicie fabrykę. Tu jest cena sto rupii, czyli cztery pięćdziesiąt złotówka kosztuje wejście tutaj, oprowadzenie po tej fabryce, pokazanie produkcji i też można testować herbatę. Zobaczymy, czy tutaj też nie pozwolą używać telefonu, czy nie można nagrywać. Są coś? Nie ma, a nie jest, widzicie? No i nie można tego robić. Tak myślałem, że no boją się czegoś pewnie te duże firmy. Nie ma tak, że można sobie wejść i po prostu iść na ten tour, żeby pani wam tam pokazała, jak to wygląda wszystko, tylko to tak grupami startuje albo godzinowo, więc mam za dwadzieścia minut wrócić. I tak. I zapytałem, czy mogę robić zdjęcia i filmy. Pani powiedziała, że zabronione i to bardzo zabronione, że nie można tego robić. No i też ja się nie dziwię, dlaczego, już wam to wspominałem, bo wyobraźcie sobie, jak Lipton reklamuje swoją herbatkę, no i pokazuje, jak tam ładnie zrywają te listki, bardzo ładnie ubrane kobiety, nie? <laughs> A ktoś, kto przyjeżdża w takie miejsca i wie, jak to działa, no to wie też, jakie to tutaj są zarobki, jak, jak ci ludzie są tutaj traktowani. Więc takim dużą, dużym korporacjom jak Lipton czy, czy innym herbaciarniom, no nie zależy na tym, żeby ludzie wiedzieli prawdę. Tak mi się przynajmniej wydaje. To jest moja opinia na podstawie tych trzech państw, które odwiedzałem z plantacjami herbaty. Właśnie była Sri Lanka, był Bangladesz, no i teraz są Indie. A co wy myślicie na ten temat? Czy to po prostu nie chcą pokazać produkcji takiej, żeby, nie wiem, ktoś nie zgapił później i produkował tak samo? Czy właśnie też myśli, myślicie w taką stronę, żeby nie pokazywać, jak ludzie są tutaj traktowani, w jakich warunkach pracują? Okej, mam dwadzieścia minut, więc przejdę się tutaj. Zobaczcie, jak jest pięknie zielono.
Ta herbata, małe listki są, więc tutaj pewnie było niedawno zbierane, bo widać na czubkach, bo tych grubych, starych to się nie zbiera w ogóle. W środku tych plantacji, zobaczcie, są takie domki postawione, blaszaki. Podejrzewam, że to też są pracownicy, może ludzie, którzy akurat zbierają herbatę w tym rejonie albo pracują gdzieś tam przy produkcji. Tak myślałem, no właśnie, pani tutaj wyszła z tym koszem i do tego kosza zbiera herbatę. Panie już idą zbierać herbatę, jedna poszła, a tu widać jakieś młode kuski. To one tutaj do pracy nie, one jakieś pranie robią. Nie idą zbierać herbaty. Porozmawiałem sobie tutaj chwilę z dziewczynami i się pytam, czy one zbierają herbatę, a wręcz tak, o no, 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 zaprzeczyły, jakby to była jakaś straszna praca. No może tak jest, że ludzie, którzy jakoś nie znają angielskiego albo nie radzą sobie tutaj, tylko żyli zawsze z uprawy herbaty, raczej ze zbierania herbaty. No i widzę też, że to e, taka domena ludzi starszych jest, że starsze kobiety zbierają tą herbatę. Zobaczcie, jak tutaj sobie ciuchy suszą. Pranie pewnie jakaś pani tam zrobiła, słychać woda leci albo jeszcze robi. I suszą na herbacie. Jeszcze też wyczytałem, że ta plantacja jest jedną z najwyżej położonych, bo leży na dwa tysiące sto metrów nad poziomem morza. To był szybki proces, myślę, że to było z jakieś dziesięć minut, pani nas oprowadziła. No powiedziała, że teraz o tej godzinie już nie produkują tej herbaty, że zaczynają o trzeciej trzydzieści. I no ile mają tych liści, to kończą jak najszybciej, bo mówi, że w dzień jak już jest za ciepło, no to też nie jest dobre dla herbaty, więc jakby zobaczyliśmy tylko miejsca, w których to robią, ale nie zobaczyliśmy procesu, jak to robią. Jak ktoś wcześniej nie widział, no to ta fabryka będzie ok. To nie była najlepsza fabryka, jaką widziałem. Najlepsze były właśnie na Sri Lance, bo tam można było chodzić nawet pomiędzy tymi ludźmi, jak oni pracowali, wręcz nawet dotykać tą herbatę, a tu po prostu było tak na takim pier- pierwszym piętrze zrobione przejście, że to było wszystko za szybami, oni tam byli powiedzmy na parterze, znaczy tam nikogo nie było, ale te maszyny wszystkie tam stały. No oczywiście nie można było robić filmów i zdjęć, więc jak ktoś nie był, no to myślę, że tutaj będzie fajnie, bo pani opowie, jak to wygląda i można sobie tak to powyobrażać trochę. Tutaj wszędzie, gdzie nie spojrzycie, no to plantacja herbaty. No tam dalej nie, tam mi się wydaje, że jakieś łąki pola. No i tutaj jest ta wioska, no i całe te Dardżyling. Wcale nie taka mała, jak się jest tam u góry, no to tych aż wszystkich domów nie widać. A ten spad, ja myślę, że tutaj jest, no nie wiem, ze dwieście trzysta metrów różnicy od tych najniżej domków do tych najwyżej. Tu jest jeszcze ta fabryka, dookoła są plantacje tej herbaty i fajnie, bo można sobie iść po drodze i teraz tak podziwiać te widoczki. Tutaj akurat teraz drzewa będą, ale zaraz kawałek dalej będzie widać całe te Dardżyling i no właśnie te plantacje herbaty. Zobaczcie, jak ktoś ciekawie sobie zrobił balkon. Przedłużył sobie po prostu z jakiegoś bambusa. <laughs> Widzicie? Jak zrobione? No, no ogólnie te budynki to tak wyglądają dla mnie trochę wadliwe. Jakby to jakaś samowolka była, no bo tak to wygląda. Zobaczcie na tą konstrukcję. A ta buda to jest ta kawiarnia, w której byłem z tą przemiłą panią, gdzie tam kawę piłem. Jestem po raz kolejny w tej konstrukcji, w tej budzie, którą widzieliście właśnie z dołu. Zamówiłem sobie tam jakąś przekąskę i kawę do tego. Szefowa już robi dla mnie placka, wszystko na świeżo. Tutaj pani ma ciasto takie, o, patrzcie. Stąd urywa kulki, o, nawet ma już zrobione. No i świeżutkie placki robi. Placek już gotowy, wylądował na patelni. Dosłownie chwila i ten placek już, zobaczcie, jak ładnie przysmażony. Te danie się nazywa chana. To mi wygląda na cieciorkę. Tak, to będzie cieciorka z plackiem. I moje danie już gotowe. Patrzcie, jaka przekąska.
Nawet nie pytałem ile. pięćdziesiąt rupii zapłaciłem za to moje danie, czyli dwa dwadzieścia w złotówkach. No bardzo tanio, można, można się tutaj najeść. A teraz już wracam powoli do miasta i mam jeszcze jedną rzecz zaplanowaną, ale nie wiem, czy mi się uda, bo też ta pogoda się teraz zmienia. Zauważyłem, że tutaj wieczorami tak jest, że w południe, pierwsza godzina, jak słońce jest dość wysoko tutaj, no to te chmury gdzieś się przeganiają i, e, i, i jest niebieskie niebo, a widzę, że znowu nadciągają takie szare chmury i tak jak było wczoraj, że też przychodziło tak po południu, druga, trzecia, no i zaczęło padać. Podpytałem jeszcze tą panią, co gotuje, czy to jest jej restauracja, ta buda, czy, czy wynajmuje. To powiedziała, że wynajmuje za cztery tysiące rupii miesięcznie, to jest jakieś sto siedemdziesiąt pięć złotych musi komuś płacić. To jest też ciekawe w Indiach. Wybieracie sobie rzeczy, które chcecie, żeby pan wam zmiksował. Tutaj jest ryż prażony, no i dodaje różnych składników jeszcze. Patrzcie, jest cebula, limonka, tutaj ma jakieś też płyny, sosy. No i to jest taka dość popularna przekąska w Indiach. Zobaczcie na te opony, łyse, te samochody w góry jadą. Tu jednemu aż odpadały, ten cały bieżnik tak się odkleił. Teraz nie zdążyłem tego nagrać, tak o, że to mu się odkleiło i tak po prostu jak jechał, to było widać taką szparę. No więc no mówię wam, no tutaj te samochody, oczywiście wszystko to funkcjonuje, ale pewnie czasami jakieś wypadki się zdarzają. Tutaj akurat te opony ok. Jaki tutaj dzisiaj ruch jest? Piątek, weekend się zaczyna, więc nie wiem, czy ludzie tu po prostu poprzyjeżdżali z tych wiosek, żeby jakieś zakupy porobić. Czy weekend i dużo turystów? Może też tak być, że na weekend sobie tutaj ludzie poprzyjeżdżali. Wcześniej wam pokazywałem te ciuchy i skąd oni te ciuchy tymi workami, a tu pewnie szyją w tych fabrykach. Zobaczcie, tutaj jeszcze nawet jest do Primarka to miało jechać. No to jakieś szesnaście euro za coś takiego, spodenki. How much? sto pięćdziesiąt, czyli tutaj chcą szesnaście euro, a to kosztuje sześć złotych. sześć z kawałkiem. To wyobraźcie sobie, jakie te marki mają przebitki. szesnaście euro za te gacie, a tutaj pani chciała za półtora euro sprzedać. I ta pani jeszcze zarobi. No to jaką marżę narzucają te sklepy. I skoro ta pani sprzedaje to za sześć złotych, to wyobraźcie sobie, ile te firmy muszą pra-, pra-, płacić ludziom za szycie tego. Zobaczcie, jakie tutaj, jakie tutaj są kilogramy. czternaście kilo prawie sam ten olej, tutaj jest dwadzieścia sześć kilo ryż, no i ten też ma z dwadzieścia pięć trzydzieści kilo. No i zapytałem, ten pan mi pomógł, bo ten pan nie mówił po angielsku, ile dostanie za ten, e, transport. Z kilometr musi to nieść. Dostanie dwieście rupii, czyli dziewięć złotych. Większość to mężczyźni, ale też, e, są i kobiety, które wnoszą takie ciężkie rzeczy, zobaczcie. Akurat tutaj jest dość stroma górka i małymi kroczkami widać, że pani idzie. No pewnie też nie takie ciężkie jak tamten pan, bo tam było z siedemdziesiąt kilo powiedzmy. A tutaj? No lekko nie jest. Zobaczcie teraz tutaj, worek, no taki pięćdziesiąt kilo, myślę pięćdziesiąt do sześćdziesięciu. No jeszcze tam cebuli to jest dziesięć kilo u góry. Idę na stację kolejową i mam zamiar zobaczyć. Mam nadzieję, że będzie odjeżdżał, bo jeszcze odjeżdżają trzy pociągi dzisiaj i mam nadzieję, że będzie odjeżdżał taki parowy na węgiel. On je, ta kolejka jest w ogóle zapisana do Światowego Dziedzictwa UNESCO. Także no, wygląda to naprawdę fajnie. Nie będę nią jechał, chcę iść tylko na stację, zobaczyć jak, jak ona wygląda, jak ona odjeżdża. Także mam nadzieję, że z tych trzech, bo są jeszcze na diesel, i że z tych trzech będzie jedna na węgiel. Zobaczcie, jak się pani szykuje, żeby nieść, no myślę, z pięćdziesiąt kilo ziemniaków.
Albo cebuli. Spory worek. Tutaj są specjalne takie trzy cztery linki, nie, że wtedy można sobie zaczepiać trochę wyżej, trochę niżej, w zależności od towaru, czy jakieś kartony, czy właśnie taki worek. Pani mówi pięćdziesiąt, że pięćdziesiąt kilo. pięćdziesiąt kilo, patrzcie, na głowę. No ciężka praca, jeszcze po tych schodach. W tych wąskich uliczkach można też znaleźć, no właśnie takie restauracyjki, o których wam mówiłem, malutkie. Tutaj proszę. A, tam nawet trochę więcej jest miejsca, jakieś kilka stolików, ale patrzcie, bieranka, oczywiście jakieś pewnie momosy, veg roll. O, veg roll to właśnie to popularne w Kolkacie było. Jestem już na stacji i co ciekawe, to jest wąskotorówka. Zobaczcie, jak te tory są wąskie. To nie jest tak jak u nas na pociągi, tylko takie, tam chyba tutaj jest sześćdziesiąt coś centymetrów. W ogóle można iść tutaj torami chyba, czy ja tak sobie tutaj wszedłem. Dobra, muszę wejść na peron. O, patrzcie, ale trafiłem. Właśnie rozgrzewana jest lokomotywa na węgiel. No już czuć ten zapach. Zaraz podejdę bliżej. Pewnie sobie można zdjęcia robić, bo ona jeszcze nie odjeżdża. Jak sprawdzałem, to dwadzieścia minut chyba jeszcze ma do odjazdu. Patrzcie, jaka stara konstrukcja. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym otworzyli tą kolej. O, nie mów, że właśnie odjeżdża, ale trafiłem. Zaraz zobaczymy z bliska, jak tym węglem tutaj nawalają. Jest maszynista. Jest ktoś od węgla. Patrzcie, jakie jaja. Leci z węglem. Na start trochę trzeba. Ona jedzie teraz w dół, więc pewnie trochę mniej energii potrzeba. I ruszyła! Ale jazda. No i ciągnie taki widokowy wagon. Można sobie wsiąść. Słysza-, słyszałem, że kosztuje to tysiąc rupii, czyli czterdzieści pięć złotych. E, nie wiem na jakiej trasie, ile przystanków. No i jedziecie sobie, podziwia-, podziwiacie te piękne widoki, no które tam powinny być, ale jak widzicie, chmury są, to mało tych widoków widać. Tutaj już kolejna podjeżdża, tylko sama lokomotywa, wagonów nie widzę. Woda cieknie, węgiel. Aha, bo tam, tam z góry się zsypuje węgiel, żeby tu leciał i drugi podkłada cały czas. Patrzcie, jak to Brytyjczycy sobie wymyślili. Wygląda na to, że ta podjedzie pod te wagoniki, tam po prostu trochę do przodu i wjedzie na ten drugi peron. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mam nadzieję, że tu nie ma czegoś takiego jak ochrona kolei. Zaraz mandaciku nie dostanę, tak jak to w Polsce bywa, więc przejdę sobie po tych torach. No i co, pojechała, nie chce wrócić. Chyba nie wraca. Co ciekawe, one mają tutaj swoją zajezdnię. O, i tamta właśnie, właśnie ona pojechała tam. Myślałem, że będzie podpinać się pod nowe tory, ale okazało się, że będzie jechała po prostu na tą zajezdnię. Patrzcie, tutaj jakaś też paruje. Nie wiem, czy ona niedawno przyjechała. Tu jeszcze para leci, gorąca woda. Patrzcie, ile ich tutaj jest, tych... Czego trąbisz? Patrzcie, ile ich tu jest. Ta to chyba stara już nie jeździ, tam nawalone śmieci. A ta tutaj zaraz zaparkuje, ale jazda.
Chłopaki mnie tu zaczepiają, co ona nie podjeżdża bliżej? No ale to ja podejdę. Ona teraz będzie odpoczywać, zrobiła swoją robotę. Patrzcie, jaka to jest konstrukcja. No Brytyjczycy coś takiego sobie wymyślili, żeby nie jeździć pewnie w tamtych czasach konno czy jak. No to coś takiego sobie wymyślili. Kolega mówi, żebym na bok stanął, bo on będzie teraz jechał parkowo. Patrzcie. Ja jestem w szoku, że w tamtych latach coś takiego sobie wymyślili, no. Tak to funkcjonowało. No pewnie było dla bogatych, no biedni to nadal musieli chodzić na pieszo albo ktoś to ciągał jakieś wozy, konie, nie wiem co tutaj było kiedyś. Wygląda na to, że koniec pracy na dzisiaj. Tutaj maszynista, zaraz zobaczycie, spuszcza wodę. Ten maszynista to do końca chyba nie wiedział, ten w czapeczce tutaj tej czerwonej, to jest inżynier i jego podpytałem, to mówi, że ma sto dwadzieścia pięć lat, e, a ja się zapytałem jeszcze, która jest najstarsza, to mi, że teraz nie ma tej najstarszej, pojechała, mówi, to ma ponad sto trzydzieści pięć lat. Sprawa wygląda tak, że te kolejki na węgiel jadą siedem kilometrów w dół i później wracają. To jest taka turystyczna przejażdżka, turystyczna trasa, to co wam wspomniałem, ale też z tej stacji jeździ kolejka na diesel, która jeździ do Siliguri, czyli tej miejscowości, co ja przyjechałem. No ja jechałem jeepem trzy i pół godziny z jakąś tam przerwą, więc myślę, że w trzy godziny jakby się jechało tak non stop, to się dojedzie. A ten pociąg jedzie osiem godzin, więc różnica jest spora, ale też wysokość jest niezła, no bo jak Siliguri leży na stu metrach nad poziomem morza, no to ta kolejka musi wjechać tutaj na ponad dwa tysiące metrów, więc no przy czymś takim i przy jakichś takich wagonikach, no to myślę, że to jest trochę utrudnione, żeby jechała pod taką górę dość szybko, więc wynika z tego, że ona jedzie dziesięć kilometrów na godzinę. Widzę, że oni sami nie wiedzą, to zobaczcie, tutaj jest napisane, w dziewięćset czwartym została zbudowana, czyli ma sto dwadzieścia jeden lat. Z boku stoi taka na diesel, zobaczcie, zupełnie inna, trochę nowsza, ale też nie jest jakaś taka najnowsza, mi się wydaje. Nie wiem, tutaj nie widzę naklejki żadnej, z którego to jest roku, może z drugiej strony będzie, obejdę. No bo wygląda też mi na starą. Jest tu coś? Nie ma żadnych takich naklejek, z którego to roku. Ale sama stacja to wygląda jak takie radzieckie stacje jeszcze u nas w Polsce w niektórych miastach tak to wygląda. Tu jest ta stacja i już z samej stacji jest bardzo ładny widok. Tylko ta przejrzystość dzisiaj jest słaba, ale tak, zaraz wam pokażę. Tam, o, tam byłem właśnie dzisiaj w herbaciarni. Kurczę, wypadło mi z głowy. Tam, gdzie produkują herbatę. Widzę, że jeszcze zrobili ze starych wagonów jakąś kawiarnię. Dwa połączone. Można wejść do środka, zaraz zobaczę, jak to wygląda, co tutaj mają. A, no zobaczcie, można też nawet zjeść, jak trochę w amerykańskim stylu to jest zrobione. Zaraz zobaczę menu. O, tutaj jest menu. Już wcześniej szukałem kawy, a tutaj mają kawę właśnie taką z maszyny, więc biorę sobie cappuccino na wynos. Wracam już w okolice hostelu, bo słońce jeszcze z tej strony świeci, ale widzę, że tutaj Taka konkretna chmura nadciąga, nawet chłopaki, co wożą jeepami ludzi i tam walizki kładą na górę, na dach, no to zaczęli plantekami to przykrywać, no bo coś mi się wydaje, że tutaj zaraz będzie ulewa. Na tym placku od tej pani, co jadłem, to ja tam długo nie ujadę, więc przyszedłem na najlepsze momosy w mieście, czyli z wołowiną. Dzisiaj jestem w trochę innym miejscu. Tamta restauracja, do której chodziłem, jest tam po prostu obok od razu, ale tam było pełno i chciało mi się już czekać, więc tutaj też mają z wołowiną, więc próbujemy u nich. Jest już moja porcja, czyli osiem takich pierożków, momosów, zawsze jest osiem. Do tego oczywiście zupa. Porównując te dwie knajpy, o, jest tak ostre, że aż mi z nosa leci woda. Pierożki są lepsze w tej wcześniejszej, co byłem, ale za to zupę mają lepszą tutaj. Ale to chodzi o pierożki, więc jakbym miał wrócić, to wrócę do tej wcześniejszej. A tak mnie pali, że muszę, muszę sobie tu jakąś wodę kupić od razu. Zgadnijcie, co sobie domówiłem jeszcze na dopchanie, no. trzy, dwa, jeden. Oczywiście samosa. Teraz wziąłem w innym miejscu, jeszcze tutaj nie jadłem, więc mam nadzieję, że będzie petarda. Jak już wam wcześniej wspomniałem, na, sa- na samosach to ja się, można powiedzieć, trochę znam, więc e, nawet wygląda ta lepiej od tej, co wcześniej jadłem. Mmm. Mm. Od razu widać bogatsza w środku, ma jakieś przyprawy, więcej smaku, ma zioła, groszek, ziemniaki. No, ta jest zdecydowanie lepsza. Kupuję jeszcze w lokalnym sklepie papier toaletowy. Kosztuje on pięćdziesiąt rupii, czyli ponad dwa złote jedna rola, więc ja się nie dziwię, że oni tutaj nie używają papieru. Chyba pociąg przyjechał z Siliguri, bo widzę, że sporo ludzi tutaj idzie, a ja się właśnie wybieram na kolację. Wcześniej mówiłem, że dzisiaj piątek, okazało się, że dzisiaj jest sobota. No i widać tą różnicę, że sporo ludzi tutaj przyjechało, zobaczcie, ile tam idzie. No przyjechało tutaj sobie po prostu odpocząć na weekend. Zobaczcie tutaj, jak na Krupówkach w sezonie, albo zimowym, albo letnim. No tutaj teraz lato idzie, więc sezon letni się zaczyna. Biorę sobie serowe curry na wynos, masale, tak jak brałem wczoraj. Bardzo mi tutaj posmakowało, więc nie będę szukał. Zjem sobie w hostelu, no bo tutaj jest dzisiaj tyle ludzi. Zresztą widzieliście już na ulicy, a w tej restauracji to, o, ludzie nawet jedzą tutaj, o, na zewnątrz, tam kolejka. Także ja też biorę na wynos.